Świetnie, José. Udało nam się skończyć twoje ciasto o smaku chmurki.
Hurra! Czas na jedzenie! A?
Czekaj, czekaj. Nie jedz jeszcze. Ciasto jest jeszcze ciepłe. Mówiliśmy, że najpierw pozmywamy. Spójrz na zlew.
Okej. O nie, jest za dużo naczyń. Nie chcę zmywać do końca życia. Użyję dużo płynu, żeby szybko skończyć. O, bańka mydlana.
José, spójrz, spójrz! Bańka zabrała twoje ciasto.
Widzę, bańka zabrała moje ciasto. Co? Bańka zabrała moje ciasto? Nie rób tego, bańko, oddaj mi moje ciasto. Oddaj je.
Zostaw to mnie, José. Pomogę ci. Tam jest miotła. Przebiję nią bańkę.
To świetny pomysł, ale zrobię to ja, bo to moje ciasto i jestem bardzo głodny. To nie działa. Poddaję się.
Poddajesz się? Jeśli coś nie wychodzi, potrzebujemy po prostu lepszego planu.
O! Wiem, co muszę zrobić, żeby odzyskać moje ciasto. Chmurkowe ciasto. Nadchodzę.
Świetnie, José. Udało ci się. Możesz już zejść na dół.
Zejść na dół? Moje ciasto już ostygło. Zjem je teraz. Ram, jakie pyszne.
O, José.